Siemaneczko! Dzisiaj Wam pokażę, jak ważny jest prawidłowy serwis klimatyzacji. Proszę bardzo, widzicie to? Widzicie to? Ten układ chodził na mokro, czyli nie został prawidłowo osuszony przez kogokolwiek tam. No, jakaś łachudra założyła 20 minut próżni prawdopodobnie po otwarciu układu. Układ był otwarty oczywiście. Założę się, że było uszkodzenie skraplacza albo jakiś inny przeciek. No i po prostu układ nie został osuszony. Jeździł na mokro. Nie został wypłukany. I zobaczcie, to spowodowało wewnętrzną korozję wałka sprężarki. I oczywiście spowodowało to zjedzenie uszczelnienia. No i oczywiście przeciek ze sprężarki. Klimatyzacja nie działa. A szkoda, gdyby ktoś wysuszył porządnie układ, zrobił wszystko jak należy, nie doszłoby do tego. A tak to proszę bardzo. 1000 zł na sprężareczkę pójdzie. Na razisko.